Dobra, dzisiaj taki prosty temacik, że chcę przetestować minimalistyczny sprzęt. To jest plecak około, myślę, że ma nie więcej niż dwadzieścia pięć litrów. Chciałem jeszcze skorzystać ze światła dziennego, żeby pokazać, co mam. Już ostatnie promyki słońca chyba. Woda zero przecinek siedem, nie, to jest litr. Poncho. Jakby mi zawiewało. Są zapasowe baterie do aparatu. Poddupnik. I snack pack. Gdyby było naprawdę źle, mogę skorzystać z tej folii N R C. Chociaż zakładam, że skoro, że skoro jest lipiec, to nie powinno być tak, że będzie jakoś bardzo zimno. Co prawda w tym roku pogoda nas nie rozpieszcza. Jak widać, mam bluzę, więc jest chłodno. W nocy ma być szesnaście siedemnaście stopni. Tam w oddali widać Kołobrzeg. Nie wiem, czy widać takie fioletowe światełko, ale ktoś szuka bursztynów prawdopodobnie. Będzie tu szedł. Ogólnie problem jest taki, że w dalszym ciągu jest całkiem sporo ludzi na plaży. Jest godzina dwudziesta druga. Ale też jeszcze jest trochę takie niebo czerwone, jasno jest dość. Więc mój plan jest taki, że po prostu poczekam, aż się ściemni całkowicie i po prostu tu zostanę. I mam nadzieję, że po prostu przestanę być widoczny dla tych pojedynczych ludzi, którzy jeszcze są. A oni się po prostu zawiną. Mam nadzieję, że nikt nie będzie tutaj zostawał na noc.
No i oczywiście mam nadzieję też, że nie będzie padał deszcz. Mam co prawda poncho, ale nie mam żadnych, yy, żadnego patyka, ani żadnych śledzi, ani niczego. To poncho mam tak bardziej pod kątem, żeby się zawinąć. Gdyby było naprawdę kiepsko, to po prostu zrobię takiego naleśnika. Bo poncho też chroni przed wiatrem. A snack pack chyba nie. Jest jeszcze jeden niuans, o którym nie powiedziałem. Znaczy teraz dopiero na to wpadłem, że rano jeżdżą takie traktory, które wybierają śmieci z koszy. Nie wiem o której dokładnie godzinie, ale jak ja wychodzę biegać, powiedzmy o szóstej, to chyba już jest po ich objeździe albo w trakcie. Czyli mniej więcej szósta godzina, będę musiał się stąd zawinąć. Może nawet ciut wcześniej, albo przynajmniej wyglądać, jakbym nie spał. A drugi niuans jest taki, że nie za bardzo mogę wrócić do ośrodka, bo moja żona będzie spała, a ja nie mam klucza. Więc obiecałem nie budzić jej za wcześnie. Już troszkę się przerzedziło. Wracają kolesie z wykrywaczami metali. Jest już na tyle ciemno, że ja nie wiem, że ja w zasadzie nie widzę, czy ktoś tam jeszcze łazi, czy nie. Ale na wszelki wypadek jeszcze troszkę odczekam, zanim zacznę się rozbijać. Tu jest jakaś budowla, ale paradoksalnie chyba więcej widać w aparacie niż, niż ja widzę rzeczywiście. Chociaż domyślam się, że ten obraz będzie bardzo ziarnisty. Spektakularna budowla.
Mega. Dobra, zrobiło się na tyle zimno, <clears throat> że zacząłem rozbijać sprzęt. Jest dwudziesta druga pięćdziesiąt jeden. Zacząłem rozkładać sprzęt i zacząłem od poncho. Zacząłem od poncho, ponieważ chroni przed wiatrem. Nie daje jakiejś szczególnej ochrony przed takiej izolacji przed zimnem, ale chroni przed wiatrem. Niestety cały czas widzę i z jednej, i z drugiej strony w oddali takie latarki stroboskopowe. Tu z prawej stosunkowo niedaleko. Ale teraz od dłuższego czasu już nie widziałem. No i ważne. Sprawa ma się tak, że <clears throat> spróbuję się uleżeć, znaleźć sobie wygodną pozycję i tak naprawdę spróbuję zasnąć. Jeżeli zrobi mi się zimniej, to sięgnę po kocyk snackpacka. Raczej się nie łudzę, że pod samym poncho wytrzymam. Jeszcze żeby tak, bo nie nakręcę wam tego, bo nic nie widać, ale wyobraźcie sobie takie taco, czyli burrito zgięte na pół. No to moje poncho jest właśnie tak zgięte na pół. Ja jestem w środku i mniej więcej pod częścią lędźwiową mam poddupnik. Zgodnie z teorią, że trzeba chronić korpus jako najważniejszy dla przeżycia. Można zmarznąć w nogi, w ręce, ale korpus jest najważniejszy. No nic, poleżę, tak sobie poobserwuję, czy jeszcze się coś pojawia z jednej, z drugiej strony. Jak coś się będzie działo, to będę nagrywał, jak nie. No teraz widzę latarkę daleko. Ludzie szukają bursztynów prawdopodobnie.
Też za mną, gdzie widzicie te drzewa, jakieś dwadzieścia metrów za mną jest droga w ogóle. Ale liczę, że już jest taka godzina, że nikt nie będzie nią podążał. Także generalnie, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to dobrej nocy życzę i widzimy się rano. A jeżeli nie, no to będę się jeszcze łączył. Jakaś większa grupa. Mam nadzieję, że tu nie przylezą. Nie wygląda to dobrze. No nic, będę obserwował to. Wydaje mi się, że oni się tu nie zbliżają. A tam, gdzie łażą, jest po prostu zejście na plażę. I że być może po prostu zeszli tam na plażę. Nie wiem po co, no. Pewnie po coś. Ale że nie idą tutaj. W każdym razie wyłączę kamerę, dlatego że ona ma czerwone światełko z przodu i ktoś z nich mógłby mnie zobaczyć. Chyba niestety idą w moją stronę. Ciężko powiedzieć, ale wyglądają troszeczkę momentami, jakby zbliżali się w moim kierunku.
Więc będę udawał gościa, który siedzi na plaży po prostu <laughs> w nocy. No i spróbuję ich przeczekać. Bardzo liczę na to, że to po prostu jakaś młodzież, która pomyślała sobie, że wyjdzie wieczorem na plażę z latarkami i to będzie świetna zabawa. I że tu nie przyjdą. No nic. Dobra, już ich zaklasyfikowałem. To są instagramiarze i oni się nie ruszą dalej od tego wejścia jak dwadzieścia metrów. Raczej tu nie przylezą. Widzę, że tam się oświetlają, pewnie sobie robią fotki. Kurde, pierwsza w nocy. Jakaś para ludzi mnie minęła z dziesięć metrów ode mnie. Nie wiem, czy mnie widzieli, czy nie. Jak widać, nie spałem dziś za dobrze. Godzina czterdzieści jeden. W tej chwili jest prawie czwarta. I czekamy na wschód. Zaraz sprawdzę, który jest wschód dzisiaj. Ale wydaje mi się, że do piątej powinno być już w pełni jasno. Jakież to są przyczyny mego niewyspania? A tak jak tam parę nagrań w nocy robiłem, dość duży ruch był, to znaczy kręcili się jacyś ludzie, nawet o jakiejś takiej godzinie późno nocnej ktoś tutaj łaził i to dosłownie no nawet nie dziesięć metrów ode mnie, bo wydaje mi się, że tutaj o tak do dziesięciu metrów powiedzmy ktoś tu łaził, koło mnie przeszedł dosłownie i zapalili tam dalej latarki, więc mieli latarki. Myślę, że gdyby mnie zobaczyli, to by zapalili latarki tutaj. Nie słyszałem też czegoś w rodzaju, że ktoś tu śpi czy coś. No i było bardzo zimno. Pomysł przykrycia się ponczem był niedobry. To nie jest do dobry pomysł, to znaczy on nam się kiedyś sprawdził z, jak byłem z Brachonem w Górach Złotych, to jak nam było bardzo zimno, to położyliśmy na wierzch poncho i było okej, bo tam też spałem pod tym kocem i też było zimno i położyliśmy takie poncho i było już okej.
A tutaj mi to poncho całe się zawilgło. Dla, y, tu jest po prostu za dużo wilgoci i wody. Ten śnie-, ten piach, piach jest mokry, z niego bardzo dużo wody paruje, więc to poncho jest już całe mokre. Gdybym ja, ja był nim przykryty, to prawdopodobnie kocyk też byłby mokry. Zrezygnowałem z tego. No i oczywiście brak karimaty, tylko ten poddupnik sprawił, że też od spodu pewnie wyciągało ze mnie temperaturę. Także ten zestaw jest, po pierwsze wymaga dopracowania, po drugie jest mocno, bardzo mocno zestawem awaryjnym, takim naprawdę na sytuacje awaryjne. Idę nakręcić tą budowę w lepszym świetle. Kurde, zależało mi, żeby ten, żeby ta konfiguracja zadziałała, bo mam pomysł jeszcze na dwie rzeczy, żeby zrobić, które wymagają właśnie takiej konfiguracji lekkiej, ale w tym momencie mam troszeczkę zagwozdkę. No, ale ktoś się napracował, ale widzę, że most się zawalił. Nie ma wjazdu. Tam to światło tam w oddali. Wygląda jak światło traktorka. Muszę się chyba zawinąć. Trochę fatalnie, bo poncho jest mokre. No nic, zawinę się i będę tutaj już po prostu sobie chodził. Jeszcze pokażę tak z zewnątrz, bo ostatnio jest moda na jakieś polowanie na czarownicy. Kto, kto udaje, kto oszukuje. Tutaj kocyk.
Kocyk, poncho i poddupnik. Widzę, że się nawet złożył tak. O, aż mi zimno. Ja muszę rzeczywiście się przejść. Jeszcze komary po, powylatywały. Myślałem nawet, czy by się jakoś nie odnieść do tego Scamgate, afery oszukujących youtuberów bushcraftowych, którzy idą spać wieczorem i wstają wieczorem, mówią, że jest rano. <clears throat> Ale szczerze powiedziawszy, gówno mnie to obchodzi. To po pierwsze, a po drugie nie zajmuję się publicystyką, więc jakby nie ma na tym kanale miejsca na takie tego typu rzeczy. Ponapawajmy się wschodem. Wschód jest o piątej, czyli za jakieś czterdzieści minut. To jeszcze kawałeczek przejdę się tam, w tamtą stronę i później zacznę sobie wracać już do haciendy. A może w międzyczasie jeszcze jakiś widoczek się nadarzy ciekawy do nakręcenia i wzbogacenia tego dzieła. Ostatnio tutaj była foka, czy tam jakiś inny morświn. Nie, chyba foka. Ale teraz nie widzę żadnej foki.